The battlefield has shifted.
Wojna przeniosła się w kosmos.
The Autobots and Decepticons are racing through space to face the greatest evil the Transformers have ever encountered.
Autoboty i Decepticony muszą stawić czoło największemu zagrożeniu w dziejach Transformerów.
They have entered the Unicron Battles.
Teraz czeka je bitwa z Unicronem.
As the Decepticons make their way back home, Galvatron is preparing for his biggest battle ever.
Powstanie. Galvatron i Decepticony szykują się do największej bitwy.
The Decepticon ships are ready for action, and Galvatron, armed with the Skyboom Shield, the Star Saber, and the Requiem Blaster, knows that the victor will control the universe.
Ich statek jest gotów. Galvatron, zdobywszy gwiezdną tarczę, gwiezdny miecz oraz rozpylacz, jest pewien, że zwycięzca zapanuje nad wszechświatem. Do ataku! Podajcie mi rozpylacz. Najpierw pozbędziemy się drobnicy. Ognia!
Spread out and don't let a single one get away!
Rozwalcie ich co do jednego.
This is where the battle begins and ends, gentlemen!
To początek i koniec bitwy.
You got it!
Bierz ich. Jestem zajęty.
Starscream, can't you see I'm a little busy here?
Nieprawdopodobne.
What are you talking about?
O czym ty mówisz? Minikony staną się bohaterami.
Lost it!
Oszalałeś?
This is the limit, the limit of my patience!
Skończyła się moja cierpliwość. Galvatron przypisze sobie całą chwałę.
Let him lead the way into battle, Starscream.
Niech prowadzi. Przy odrobinie szczęścia Autoboty go załatwią.
And with any luck, the Autobots will knock him off! Take a look around you, my friend.
Rozejrzyj się.
If you remain calm and follow my orders like a good soldier, in no time the universe will be ours!
Jeśli będziesz wykonywał moje polecenia, opanujemy wszechświat.
Engineering! Isn't it fixed yet?
Maszynownia. Naprawione?
We gotta warp out of here!
Staram się.
I'm on it! What for? The engine's completely fried.
Silniki się spaliły.
Enough whining, Hoist. Now let's pick up the pace and finish this.
Przestań jęczeć.
You understand?
Kończmy robotę.
Yeah, yeah.
So what's taking them so long?
Siedzimy tu jak kaczki.
We're like sitting ducks here. He's right. The Decepticons could attack at any minute.
Decepticony mogą w każdej chwili zaatakować.
Hey, there's really no point in getting upset about it, guys.
Bez nerwów.
Rad's right.
Racja.
Let's not panic.
Nie panikujmy.
I just wish they'd get the kitchen up and running again.
Mogliby wreszcie naprawić kuchnię.
Hmm. We were all worried about the other Minicons that are being held prisoner aboard the Decepticon ship.
Niepokoiliśmy się o minikony wzięte do niewoli przez Decepticony.
Blur, have you had a chance to approximate our landing coordinates when we arrive at Cybertron?
Blur? Wyliczyłeś współrzędne lądowania na Cybertronie?
Yes, sir.
Tak.
According to my latest calculations, the most severe fighting will be in the North Polar region.
Najcięższe walki toczą się na biegunie północnym. Mamy opóźnienie.
Looks like we're behind schedule already. We should land there and go straight into battle.
Wylądujemy w środku bitwy.
Yeah, all right. I can hardly wait to kick some Deceptic butt.
Nareszcie skopiemy im tyłki.
No, it's too obvious.
Nie podoba mi się to.
Huh?
Galvatron will be expecting us there.
Galvatron będzie na nas czekał.
Change coordinates to the south at oh five oh two degrees.
Przesuniemy miejsce lądowania na południe.
But Optimus, that's in the middle of nowhere.
To pustkowie.
We can't take any chances, Hotshot.
Nie możemy ryzykować.
When we land, we'll assess the situation.
Ocenimy sytuację na miejscu.
Blur, activate engines.
Uruchom silniki.
Lock coordinates and warp speed.
Skaczemy.
Engines engaged and set to warp, sir.
Wchodzimy w portal.
Whoa, so that's planet Cybertron.
Więc to jest Cybertron.
It looks deserted.
Pusto jakoś.
Huh, I thought it was at war.
Myślałem, że trwa wojna.
Enemy of the Minicons.
Wróg minikonów.
What is it, Hotwire?
O co chodzi?
What's wrong?
Zniszczy kosmos.
They're freaking out! But how come?
Zwariowałeś? Jak?
Huh?
Hey, where are you guys going?
Dokąd?
Hey, wait,
Come back! Hey, dude!
Hey, did you just hear something, Jetfire?
Słyszałeś coś?
Oh no. Optimus, sir!
Optimusie, minikony jadą do śluzy.
The Minicons are heading for the jettison chamber.
I think they went this way.
Wait, wait up!
Come on! Open up these doors!
Otwórzcie!
What in the heck are they doing?
Co one robią?
No clue, but I say we follow them.
Lećmy za nimi.
You've gotta help us!
Pomóżcie!
What's up, guys?
Co się dzieje?
Carlos just bailed out of the ship!
Carlos wyskoczył za burtę.
Okay, I've got a job to do.
Mam zadanie do wykonania.
Hey, Carlos! Have you gone nuts?
Zwariowałeś?
Hey, I can't just sit and do nothing!
Nie mogę siedzieć z założonymi rękami.
Whoa! Hey! Hey, Sure Shark! Come back!
Porażaczu, wracaj!
Ah, hey, what's going on?
Co się dzieje?
Ah, ah, help me! Ah. Oh, it's you, Blur.
To ty, Blur.
You got it.
Hey, you mind explaining what's going on out here?
O co tu chodzi?
It looks like the Minicons are forming some kind of shield.
Minikony tworzą tarczę.
Why would they do that?
Po co?
Good question. Maybe they sense danger.
Może wyczuły niebezpieczeństwo.
Even worse, maybe they sense the Decepticons.
Albo co gorsza, Decepticony.
Keep them in visual contact.
Utrzymajcie kontakt wzrokowy.
Hey, wait a sec.
Czekajcie.
It's Unicron.
To pewnie Unicron.
That must be it.
Listen up! Come back here right now!
Wracajcie!
No, Carlos. It's not safe.
To niebezpieczne.
Get back to the ship. We'll handle this.
Chodź na pokład.
Unicron is frightening.
Unicron jest straszny.
Highwire? Grinder? Sure shot?
Obwodniku, tarczowniku, porażaczu?
What are you trying to tell me?
O co chodzi?
Who's there?
Kto to?
Curse those minicons, spoiling my surprise.
Przeklęte minikony popsuły niespodziankę.
Sideways?
Krętacz!
After all you've been through, I'm amazed you still remember me, Optimus.
Wciąż mnie pamiętasz?
Unicron will destroy.
Unicron zniszczy.
Mindless, minuscule minicons, don't get out of my sight immediately!
Jeśli w tej chwili nie zejdziecie mi z drogi, przerobię was na kosmiczny pył.
I'll turn you all into space dust.
Ostrzegam.
Warned.
What is going on out there?
Co się dzieje?
Those irritating Autobots must have caught up with us.
Autoboty nas dogoniły, tak jak przewidywałeś.
Uh, just as you predicted, Galvatron, sir. You're right, Thrust. I did.
Masz rację.
Those imbeciles.
Głupcy.
Optimus Prime is marching right into the palm of my hand where I will crush him.
Optimus wpadnie prosto w moją pułapkę.
I thought this was going to be more of a challenge for me, but even my arch-rival turns out to be a weakling.
Myślałem, że walka z nim będzie wyzwaniem. Nawet mój największy rywal okazał się słabeuszem.
I won't allow you to have all the glory!
Nie oddam ci całej chwały.
You're safe!
Jesteś.
Yeah, and mission accomplished.
Zadanie wykonane.
Oh, we were all worried.
Martwiliśmy się.
Huh? Who's out there?
Kto tam jest?
Alexis was thinking it might be Unicron.
Czyżby to Unicron?
You're saying Sideways was out there?
To był krętacz?
I am, Hotshot, but that's not who the Minicons are warning us about.
Nie przed nim ostrzegały nas minikony.
Our real enemy lies even further beyond Sideways, and that's why they want to protect us.
Prawdziwy wróg jest jeszcze potężniejszy. Dlatego nas bronią.
Who could that be?
It's Unicron, and he's heading straight for us.
Czyli? To Unicron. Właśnie tu leci.
Sideswipe, what's the situation on Cybertron?
Co na Cybertronie?
It appears all communication with the planet is cut off.
Łączność z planetą zerwana.
Optimus, sir. I volunteer to go on ahead and scope out the situation.
Polecę rozejrzeć się na miejscu.
We'll all go.
No men!
Polecimy wszyscy. Nie.
What do you mean, Optimus? It would be a surprise attack.
Zaskoczymy ich.
Not a good idea. Listen, if we all attack from the same direction, we'll be too big a target.
Jeśli zaatakujemy z jednego kierunku, staniemy się łatwym celem.
We've got to plan our assault.
Zaplanujmy to.
Second unit,
Second unit.
Zespół drugi, start.
launch!
Attention! Is there anyone who can hear the sound of my voice?
Uwaga, czy ktoś mnie słyszy?
Ugh. Man, this place is a disaster.
Wszystko zniszczone.
We come in peace!
Przybywamy w pokoju.
Optimus Prime has returned to liberate those who wish to live freely on Cybertron!
Optimus pomoże tym, którzy pragną wolności.
Can anyone hear me?
Słyszy mnie ktoś?
Jetfire, I think it's best we split up and search for any survivors.
Myśliwcu, rozdzielmy się i poszukajmy ocalałych.
And that's if there are any. It looks like the Decepticons did a pretty thorough job here.
Wygląda na to, że Decepticony wymiotły wszystkich.
What?
Welcome to Cybertron. It's so nice of you to join us.
Witajcie na Cybertronie. Teraz pochowamy cię na rodzinnej planecie, Optimusie.
At least now we'll be able to bury you on your home planet, Optimus Prime.
Do ataku!
Isn't this the perfect vantage point to watch the carnage below?
Co za wspaniały widok.
Even the sound of your voice makes me sick, Thrust.
Nawet twój głos mnie wkurza.
Uh, be that as it may, Starscream, but remember, you and I are allies to the end.
Pamiętaj, że jesteśmy sprzymierzeńcami.
Optimus knew this was an ambush.
Optimus wiedział, że to pułapka.
Axion ship, this is Optimus. Can you read me?
Optimus do załogi statku, odbiór.
Over.
Roger that. We copy, sir.
Słyszymy cię.
Listen carefully.
Wystrzelcie przeciągacza.
Launch overload. Understand?
What? Uh, but then the ship will be open to attack.
Statek będzie bezbronny.
Trust me, they're not after the ship.
Nie zależy im na statku.
Your duty now is to protect the humans and the Minicon, Sideswipe.
Twoim obowiązkiem jest chronić ludzi i minikony.
We'll go after Galvatron from down here.
Zaatakujemy Galvatrona stąd.
Yeah, but Optimus, sir, what am I supposed to protect the Minicons with?
Jak w takim razie obronię się przed Decepticonami?
Just do as you're told and don't ask questions, Sideswipe.
Wykonaj rozkaz i nie zadawaj pytań.
That, that's insane.
To szaleństwo.
That's an order.
To rozkaz.
You understand?
Yes. Yes, sir. Aw, oh, man, I feel so useless.
Czuję się bezsilny.
And I'm getting hungry.
Jestem głodny.
Are there any Minicons left on Cybertron?
Czy na Cybertronie są jeszcze minikony?
Optimus, Super Mode, transform!
Tryb Super Optimusa.
Overload! Power Link! I'll hold them off. You lead a party and check for survivors.
Zatrzymam ich. Ty szukaj ocalałych.
You got it, Optimus.
<laughs> All right! Watching all those kung fu movies sure paid off.
Oglądanie filmów kung fu popłaca.
And who said television wasn't educational, hey, Hotshot?
Telewizja też uczy.
It's time to slam a little Decepticon scum!
Pora zgnieść Decepti robale.
Excuse me, but you're in my way!
Stoicie mi na drodze.
Attention! Any survivors, help destroy the Decepticons!
Rozbitkowie, pomóżcie niszczyć Decepticony.
Would you look at that?
Coś pięknego.
Awesome!
Jednak ktoś ocalał.
Excellent!
Doskonale.
Looks like we're back in business.
Żyjemy.
Wow! They were all hiding!
It looks like they're all not afraid of anything anymore, especially now since the Autobots showed up.
Ukryli się. Już się nie boją. Pojawiły się autoboty.
Huh? Oh no! Huh?
What's wrong, Carlos?
O co chodzi?
Hey, what happened to our Minicons, guys?
Gdzie nasze minikony?
Huh? Look! Over there!
Tam.
Just where do you think you're going anyway?
A wy dokąd?
You're saying you want to help the Autobots fight?
Pomożecie autobotom? To zbyt niebezpieczne.
But it's too dangerous.
Hey, wait, Carlos.
Czekaj.
Uh, Rad, would you mind not interrupting here?
Nie przerywaj.
Maybe we should let them go.
Puśćmy je.
Fine, see if I care.
Proszę bardzo.
You happy now, Rad?
Zadowolony?
Carlos, I agree with Rad.
Zgadzam się z Radem.
Aw, oh, not you too, Alexis.
Ty też?
We've got to remember they're not human, and they're programmed to help, especially the Autobots.
Są zaprogramowane. Pomagają autobotom.
But these guys are like best friends to us.
To nasi przyjaciele.
How would you feel if they got destroyed in battle?
A jeśli zginą w bitwie?
Huh? No, wait! Hey, you guys, open up!
Czekajcie, otwórzcie.
Let them go, Carlos.
Nic nie wskórasz, walczą o wolność.
There's nothing you can do now. Remember, they're fighting for their freedom, and I can't blame them for wanting to help out.
Nie winię ich.
<sighs> You're right.
Masz rację.
Ready or not, here I come, Optimus Prime!
Nadchodzę, Optimusie.
Galvatron!
That was very impressive, the way you called out everyone to battle.
Zagrzałeś swoich do walki.
Sadly, you don't have near enough resources to win.
Niestety i tak nie wygracie.
Enough!
Dosyć.
What do you mean?
Jak to?
This war transcends far beyond us, Galvatron.
Nasza wojna jest nieistotna.
A force is coming and you and I alone cannot stop it.
Zbliża się siła, której nie zatrzymamy w pojedynkę.
You're not making any sense.
Gadasz bez sensu.
All I know is Sideways has something to do with this, and according to the Minicons, our true enemy goes by the name of Unicron.
Wiem tylko, że krętacz macza w tym palce. Naszym wspólnym wrogiem jest Unicron.
Huh. You're just stalling for time before I dismantle you piece by piece.
Próbujesz zyskać na czasie, zanim cię zniszczę.
I'm not lying!
Nie kłamię.
Nice try, Prime.
Bardzo sprytnie.
Huh?
You fool! I never thought I'd see the day when you, Prime, would begin to lie!
Głupcze, nie sądziłem, że zaczniesz kłamać.
That day will never come, Galvatron.
Niedoczekanie.
I speak only the truth.
Mówię prawdę.
See for yourself.
Sam zobacz.
What's going on?
Co się dzieje?
Doesn't that prove it?
Oto dowód.
That force up there is so powerful, the only way to defeat it is to combine our forces.
Tylko wspólnymi siłami zdołamy przeciwstawić się tej potędze.
Another elaborate trick, eh?
Kolejny podstęp?
Well, I'm not falling for it.
Nie nabiorę się.
How can I get this through that thick mainframe of yours?
Jak mam cię przekonać?
Now what?
The plan is finally coming together.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Soon there will be no challenge to us.
Wkrótce nie będzie z kim walczyć.
Have you completely lost your mind, Thrust?
Postradałeś zmysły?
He's mad.
To wariat.
He's not making any sense.
Bredzi.
Now what?
Co znowu?
No, what is that?
Co to?
Hey guys, look! It's the Minicons!
Spójrzcie. Minikony.
Check it out! I've never seen anything so incredible!
Coś niesamowitego.
Come on!
Oh yeah, it's smackdown time!
Yeah. Well, hey, look! They're getting sucked into that black hole.
Czarna dziura je wsysa.
Oh, no.
Maybe that's where they're headed for, guys.
Może tam zmierzały.
And there's more coming!
Lecą następne.
I can't get anywhere with all this useless junk getting in my way!
Nie mogę się przebić przez ten złom.
Would you like a little cheese with your wine?
Przestań biadolić.
It's raining in space?
Deszcz w kosmosie?
Who's doing this?
Czyja to sprawka? Przestańcie walczyć.
Looks like someone likes you.
Ktoś jednak cię lubi.
Uh-huh. Uh-huh. The Minicons are doing this.
To minikony.
You see, Galvatron?
Widzisz?
The Minicons are trying to protect us.
Minikony próbują nas bronić.
Yes, I see quite clearly.
Ciekawa intryga, ale nie nabierzesz mnie.
Interesting ploy, but it doesn't fool me in the least, Optimus Prime.
Look! The Minicons are overpowering the force field!
Minikony pokonują pole.
Galvatron, come in, sir. Can you read me?
Galvatronie, odbiór.
What is it now?
O co chodzi?
This is so bizarre!
Minikony odpychają nieznaną siłę, która nas zaatakowała.
Whatever was attacking us is in full retreat, and it's because the Minicons forced them back, sir!
I still don't believe you, Prime.
Nadal ci nie wierzę.
Not in the least.
Pierwszy.
Man, retreat!
Odwrót.
Autobots, back to the ship!
Autoboty na statek.
I wasn't expecting this so soon.
Tak szybko?
Hmm. I wonder why they backed down.
Ciekawe, dlaczego się wycofali.
I suppose those moronic mini-cons didn't help when they gave away the element of surprise.
Te głupie minikony pozbawiły ich elementu zaskoczenia.
Uh, I suppose. Well, we better follow our great leader's order and head back.
Wykonajmy rozkaz dowódcy i wracajmy.
Minicons will pay for this, and it won't be pretty.
Minikony słono za to zapłacą.
Oh, dudes, that was sweet!
Coś pięknego.
Just goes to show you, even the little guys can win the big one.
Nawet maluchy potrafią wygrać z większym.
You're right, Rad. If it wasn't for the Minicons, things might have turned out a lot different.
Gdyby nie one, sytuacja wyglądałaby inaczej.
Unicron is frightening.
Unicron jest straszny.
Huh? Unicron will destroy.
Unicron zniszczy.
Will destroy space.
Zniszczy kosmos.
Ah, uh, what do you mean by that?
Jak to?
Grindor says they'll protect us.
One nas obronią.
Does that mean they're coming back for more, Optimus?
Więc on tu wróci?
I wish I could say no, Rad, but the Minicons are right.
Minikony mają rację. Nie walczymy już tylko z Decepticonami.
It's not just the Decepticons anymore. Now Unicron has joined the battle for the universe.
Do bitwy dołączył Unicron.
Ah, who cares about Unicron anyway?
Co mnie obchodzi Unicron?
Doesn't he know who I am?
Nie wie, kim jestem?
But Galvatron, sir, what if...
A jeśli tu wróci?
What if Unicron decides to come back? I cannot believe you fell for that one, Demolisher.
Dałeś się nabrać, głupcze.
You are a fool. Unicron doesn't exist. It's just an Autobot trick.
Unicron to tylko sztuczka Autobotów.
Now, listen carefully to me.
Wykasuj go z tego swojego ptasiego móżdżku i skupmy się na zniszczeniu Optimusa.
Delete Unicron from that pea-sized brain and let's concentrate on destroying Optimus Prime.
Hmm. Oh, dear Galvatron, you are making this easier than I ever imagined.
Drogi Galvatronie, ułatwiasz nam tylko zadanie.
Once Unicron's powers fully awaken, the master plan will be fulfilled once and for all.
Gdy Unicron osiągnie pełną moc, wykonamy plan do końca.
<laughs>
Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Radosław Popłonikowski.